Hej, cześć, siemanko, z strony Kacper Gamer. Dzisiaj będziemy sobie grali w Brawl Stars. Yy, słuchaj, prawie Big Boxa. Yy, postaram się nagrać otwieranie tego Big Boxa i wstawię, jak coś dobrego mi dropnie, to no. Yy, to oczywiście yy, Primo. Wstawię, jak coś dropnie, nie? I jak coś dropnie, to wstawię i później potem nagram odcinek, jak z tym gram. Tylko cały odcinek będę tą postacią grał. Dobrze, to nie będzie może Piper albo coś w tym stylu. No weź mi tą bibiarą tą kupią. O cholera. A fios undo trele. Ucisk! G. Mm. To jest takie cenzuralne. To twoja mama. Prędzej, a nie El Primo. Dawaj, dawaj, dawaj! Mamy ulta! Kuźwa, podałem mu. Ach, haj. Trudno będzie się grało Brawlballa. Dawno nie grałem. I tak nie lubię tego, tych trybów. Tylko lubię nagrody, Gem Graba i... Ja nie będę marnował ulta na takich dwóch. Nie no, trzeba. Jeden. Kurwa, buenas noches, frajerzy. Je, dostał. Ci pro Gloria. Jak to robią? dwieście I Q? Kuźwa, nie wyszło mi dwieście I Q. Ech. dwieście I Q! Siu! Dobrze! Co, nie ma? Nie, jak nie ma? Wszystko będzie. O cholera. Co? Ale nie było. A ona mnie walnęła w ogóle. Tak, że piłkę puściła. Cholera, lagi mamy. Proszę państwa, mamy lagi. Dawaj, lecimy. Fu, fu, fu. Co? Samobuja strzelił. Ja pierdzielę, co za debile. Nie no, nie da się z takimi grać. Mogliśmy to jeszcze wygrać. Ale nie, o. Kawczu gra. Kaw... Mój kolega. Znaczy no, no kolega. Zapraszam też do jego kanału Kawku. No. I tyle. Zapowiedzi. Dobra. Trzeba tam daleko to puścić. Dobra. Panowie, lecimy. Kuźwa, rzuć, strzelaj. Kurde. Wyjął to. Ale tam jest walka, widzę. My mamy piłkę. Przynajmniej jeszcze. Podaj! E, typie, problem? Ale Primo się nie boi niczego. Niko, o cholera. Ej, żyje. Dawaj! Jest! Dobrze! Buenos!
Biję byle kogo. I chyba wywaliłem komuś taką bułę, że zginął. Chyba. Chyba Rico. Dobra. Z net, takim internetem nie trzeba grać, no. Kurde, może by zrobić dwieście I Q. Kto ma piłkę? Piperka, dobrze. Siup! Ucieczka. Dobra, czekaj, tego typ... Tego typa trzeba załatwić, nawet dwóch. Cyk. I Golito. Co jest? No. Za yy, zaraz wracam. Dobrze, tam musiałam pomóc. El cabron. Dobra, mamy najmniejszą skrzyneczkę, z której mi dropnął Spike. A to jest niemożliwe, że mi teraz coś dropnęło, bo... Yy, no. No i nie ma. Ticket jeden. To żebym wolał, kurde, te. <laughs> Chyba każdy by wolał, dobra. Kanał Grande. O. O. Dużo krzaków? Zaproszę mojego kolegę. Tu jest. Dobra, zaproszę go. Yy, chwilę sobie jeszcze pograłem, bo niedługo mi się pamięć kończy. W telefonie jestem na krańcu kompletnie. Dobra, strzelam już w krzaki. Skan, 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 skan. Dawaj ból, dobrze ból. Cholera, odsunąć się. Trzeba. Dostał. Kuźwa, piperka. Dawaj, dobrze! Dyna, dawaj teraz. Dobrze. Kuźwa, zbieramy na tego. Dobra, jest ult. Ulta tu rzucamy, cyk. I ult. Pium, pium, pium. Dwóch naraz tam. Frajerzy. Zepsułeś mi ulta? A, to ciebie jest. Dobra, radzę tak nie podchodzić na piperkę. Tamten jak przejechał przez pół mapy. Elo. Patrz, patrz, patrz. Łuti! Widzisz, dobra. Działko. Rób to, co masz zrobić. Kurde, znowu! No nie, dobra. Zaraz wrócę. Niech się nagrywa, zobaczymy, co się będzie działo. No, nagrywa.
Co się stało? Przegraliśmy? Z tego, że zginąłem? Chyba tak. No, przegraliśmy. Kurde. No dawaj. O. Bo jak... Kurde, Leonito. Kurde, Leonito tu jest. Trudno będzie z Leonitą. Kurde, no ten głupi ekran z tym. Dobra. Dobra. Jest dobrze. A pójdę po ich stronie. O, to jest Leonita i El Primo. Kurde, jak mi działko chroni przez złom. To pa, dobrze działko! Prawie rozwaliło tamtego typa działko. Jest, mamy to. Cyk, działko versus działko. Ja pomogę moim działkowi. A to jest w ogóle ta kobitka. Kurde, zwaliłem trochę. Smack attack! Dobrze. Kurde, tak blisko było. No cóż, ja już muszę kończyć ten odcinek, bo zaraz mi się pamięć skończy. To już sobie nabiję poza odcinkiem. Do następnego razu. No i cześć!